A co to ja jestem, twój bankomat? A co ty myślisz, że co ja tu tylko sprzątam? A tak, to ja do tego służę, do zawożenia cię tam, gdzie chcesz jechać. Słuchajcie, w każdym związku, w każdej relacji, szczególnie tych bliskich, są takie momenty, są takie chwile, kiedy właśnie to mamy ochotę powiedzieć, kiedy mamy ochotę wytknąć komuś, że nas traktuje przedmiotowo w jakiś konkretny sposób. To jest zupełnie naturalne i to, że kogoś tak traktujemy, też w zasadzie jest zupełnie naturalne, dlatego że jesteśmy w jakiś sposób przyzwyczajeni do pewnych ról, które osoby odgrywają w naszym życiu. Trzeba natomiast wiedzieć, jaką rolę kto odgrywa, na czym ona polega i przede wszystkim, słuchaj, jakie są granice. To ty stawiasz swoje granice, a wszyscy inni stawiają swoje własne i w tym momencie, żeby nie było konfliktu, żeby była współpraca, żeby relacja się fajnie rozwijała, trzeba te granice po prostu respektować. Jeżeli jest kwestia tutaj przesunięcia w jedną czy w drugą stronę którejś granicy, to jest kwestia do dogadania. Ale o co tutaj chodzi i dlaczego to jest takie ważne? Słuchajcie, odgrywamy rolę. Tak, każdy odgrywa inną rolę i ja Wam zaraz pokażę tutaj, o co w tym wszystkim chodzi. Jak widzicie tutaj, jest kwestia odgrywania roli. Pewnie już czytacie i domyślacie się, o co chodzi, w związku z tym powiem od razu nie, ja będę mówił teraz o czymś zupełnie innym, słuchajcie, zupełnie innym. Ja będę mówił mianowicie o rolach, które odgrywamy w związku partnerskim. Co trzeba zrobić w związku partnerskim? Przede wszystkim trzeba być partnerem. To jest jedna z ról tylko. Jest określony zestaw obowiązków, nazwijmy to, które powodują, że jesteśmy partnerem, partnerką. Wspólne dążenie do czegoś, wspólne dbanie o dom, wspólne dbanie o siebie nawzajem, wspieranie siebie nawzajem. To jest coś charakterystycznego dla partnerów. Aczkolwiek będąc z kimś, załóżmy ja jestem ze swoją partnerką, tutaj w ciągu dnia fajnie wspieramy się, robimy różne rzeczy, ale przychodzi wieczór i ja nie chcę, żeby ona była moją partnerką, ja chcę, żeby ona była moją kochanką. Tak, tego wtedy potrzebuję. A tu się akurat, kurde, zdarzyło, że nie, ona ma taki dzień, że ona teraz potrzebuje, żebym ja nie grał roli kochanka, tylko przyjaciela. I co wtedy? Co wy byście zrobili w takiej sytuacji?
Coś trzeba wymyślić. Tu właśnie wchodzi kwestia stawiania granic i przesuwania tych granic w zależności od sytuacji. Fakt, to wszystko jest płynne, ale trzeba zdawać sobie sprawę, że pewne role w pewnych relacjach są obowiązkowe. W partnerstwie jest miejsce i na przyjaźń, i na miłość, czyli na kochanka, kochankę. I trzeba to odpowiednio balansować. W partnerstwie też jest tak, że jedna osoba dla drugiej może być, nazwijmy to brzydko, bankomatem, czyli dostarczycielem pieniędzy, ale ta druga osoba też w jakiś sposób pełni rolę w tym momencie kucharki czy kucharza, czy sprzątaczki czy sprzątacza. Nie chcę tutaj płci dopasowywać do tego, ale o co chodzi? To jest wkład w wspólnotę jakąś partnerską, którą tworzycie. W związku z tym ustalcie zasady, ustalcie, co kto dla kogo znaczy, co kto dla kogo robi i rozmawiajcie o tym normalnie. Tu specjalnie dałem coś innego, żebyście nie zwrócili od razu uwagi o to, że to autentycznie, jak jest napisane, chodzi o relację rodzic-dziecko. Ale to są jedne z tych ról, które tutaj wrzuciłem, które rodzic pełni w stosunku do swojego dziecka. I tak, mentor, który tam jest wypisany, to też jest ważna rola. I też możecie ją pełnić w stosunku do partnera w pewnych przypadkach, ale na pewno obydwoje rodziców pełnią rolę mentora dla dziecka, pokazując mu, jak żyją, żeby dziecko mogło kształtować swoje różnego rodzaju potrzeby i zachowania podobne do tego, co pokazują mentorzy. Dlatego słuchajcie, role odgrywane w relacjach, bardzo ważna rzecz. Przy okazji może być świetna zabawa i świetny sposób na lepsze poznanie siebie i na zbliżenie się do siebie nawzajem. Dlatego, że w pewnym momencie, nawet w tej relacji tutaj, idąc z dzieckiem bawić się, przestajecie być rodzicem i stajecie się przyjacielem. Pomagając dziecku odrobić zadanie, przestajecie być rodzicem i stajecie się nauczycielem. A nauczyciel ma więcej cierpliwości niż rodzic. Nauczyciel spokojniej tłumaczy, nauczyciel jest w stanie pokazać inną perspektywę. Dlatego słuchajcie, wszystkie te role są istotne. Odnieście to do swoich klientów, odnieście to do swoich najbliższych, odnieście to do swoich przyjaciół, odnieście to do praktycznie rzecz biorąc wszystkich ludzi, którzy was otaczają i wasze relacje na pewno się poprawią. Trzymaj się, subskrybuj i do zobaczenia niebawem.